Dzień dobry, witam na moim kanale YouTube. Nazywam się Aneta Bernat. Ostatnio głośno jest o ustawie o ochronie sygnalistów. Kim jest sygnalista? Co może robić? Co będzie robił? Jakie prawa i obowiązki w związku z tym są nałożone na pracodawców? I jeszcze jedna kwestia. siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku minął. Minął termin, w jakim mieliśmy w związku z sygnalistami implementować dyrektywę w sprawie ochrony osób zgłaszających naruszenia prawa Unii. Niestety dyrektywa nie została implementowana. Co w związku z tym? Zapraszam do oglądania. Nasz punkt wyjścia. Dyrektywa dwa tysiące dziewiętnaście łamana na dziewiętnaście trzydzieści siedem w sprawie ochrony osób zgłaszających naruszenia prawa Unii. W skrócie będziemy mówić o niej dyrektywa o sygnalistach. Jaka jest jej idea? Ideą jest, aby naruszenia prawa Unii Europejskiej były wykrywane i były podejmowane działania usuwające te naruszenia. A kto ma zgłaszać te naruszenia? Kto ma informować pracodawcę albo inne organy, że określone prawo zostało złamane albo jest naruszane? No właśnie, mają o tym informować sygnaliści. Kim jest sygnalista? Sygnalista czy sygnalistą ma być osoba, która pracuje w danej organizacji, w danym przedsiębiorstwie, w danym urzędzie albo z nią współpracuje i jest świadkiem określonych naruszeń. Czyli albo wykonuje w związku ze swoją pracą jakieś czynności, przy których widzi, że przepisy są naruszane, albo jest nim świadkiem, bo widzi, że ktoś inny, kolega, koleżanka, współpracownik dokonuje takich naruszeń. Sygnalista to nie stanowisko. Sygnalista to nazwa osoby, która tak naprawdę wewnętrznie poczuje potrzebę y, zgłoszenia takiego naruszenia i powiadomi o tym y, poprzez tak zwane zgłoszenie wewnętrzne na początku pracodawcę. Jednym słowem, sygnalista czy sygnaliści, bo nie jest powiedziane, że jest ograniczona liczba sygnalistów w danym zakładzie pracy. Będzie zawsze osoba, która w związku z pełnionymi obowiązkami, czy z określoną współpracą albo z określoną zawartą umową o pracę jest świadkiem określonych nieprawidłowości lub naruszeń. Czyli Tak naprawdę każdy może zostać tym sygnalistą, bo nie jest się sygnalistą na zasadzie, że ja będę taką funkcję pełnił, ja będę się przyglądał, ja będę monitorował i jak zauważę, to będę zgłaszał i dlatego jestem sygnalistą. Nie. Sygnalista to osoba, która y, powiedzmy jest y, Janem Kowalskim, nagle zauważyła jakąś nieprawidłowość i poczuła wewnętrzną potrzebę dokonania y, takiego zgłoszenia. I w momencie, kiedy robi to zgłoszenie, czyli zgłasza do, e, mówi się w ustawie na początku o tak zwanych zgłoszeniach wewnętrznych, czyli tak naprawdę informuje swojego pracodawcę zgodnie z przyjętym, bo mają być przyjęte regulaminy, procedury, ale o tym później, e, jak te zgłoszenia mają być dokonywane, po prostu spisuje, co zostało w jej ocenie naruszone, kto dopuścił się takiego naruszenia, kto był świadkiem takiego naruszenia, dokonuje, tak jak mówię, tego zgłoszenia i później ma prawo również domagać się informacji, jak został ten jej wniosek rozpatrzony. Czy faktycznie postępowanie wyjaśniające doprowadziło do stwierdzenia, że takie naruszenia istniały, były, czy postępowanie na przykład doprowadziło do wniosków, że żadnego naruszenia prawa nie było, wszystko było wykonywane zgodnie z obowiązkami. I tutaj bardzo ważna informacja, że sygnalista może podpisać się swoim imieniem i nazwiskiem pod takim zgłoszeniem, a może dokonać takiego zgłoszenia anonimowo, czyli nie chce się ujawniać. I tutaj przechodzimy do clou ustawy, która miała zostać implementowana na podstawie dyrektywy o sygnalistach siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale niestety projekt powstał, implementacji nie ma i uchwała nie weszła w życie. A ten odcinek nagrywam dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Cały czas tej ustawy nie ma, termin na implementację nam minął. Jakie to rodzi sankcje i konsekwencje, o tym w dalszej części odcinka. Ale przejdźmy tutaj do naszego zgłaszającego. Więc ta dyrektywa, jak i ustawa, nad którą prace trwają, przewiduje tak zwaną ochronę sygnalistów przed ewentualnymi, powiedzmy, represjami z tytułu właśnie dokonanego przez niego zgłoszenia. Jeśli chodzi o dyrektywę o sygnalistach, to ona również nakłada określone obowiązki na pracodawców. Ci pracodawcy mają obowiązek, będą mieli obowiązek po implementacji tej dyrektywy wdrożenia określonych procedur i regulaminów. Regulaminów, jak zgłaszać, jak należy dokonywać zgłoszenia określonych naruszeń, jak i procedury ochrony sygnalistów.
Kto, jeżeli chodzi o pracodawców, ma obowiązek wdrożenia tych procedur związanych ze zgłaszaniem i z ochroną sygnalistów, ze zgłaszaniem naruszeń? Mówiąc w skrócie, ponieważ przepisy są rozbudowane, można wskazać, że zgodnie z dyrektywą obowiązek wdrożenia takich regulaminów miały podmioty publiczne, podmioty prywatne. I tutaj do siedemnastego, od siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tym obowiązkiem, jeżeli chodzi o sektor prywatny, miały być objęte podmioty zatrudniające od dwustu pięćdziesięciu pracowników, natomiast podmioty, które zatrudniają od pięćdziesięciu do dwustu czterdziestu dziewięciu pracowników, miałyby mieć taki obowiązek od siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście są wyjątki, są podmioty, które z uwagi na charakter prowadzonej działalności, bez względu na liczbę zatrudnionych pracowników, mają obowiązek wdrożenia takich regulaminów. Ale jest to temat dosyć szeroki i generalnie, ewentualnie, jeżeli będą Państwo zainteresowani, na inny odcinek. Czas na wdrożenie dyrektywy był do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Niestety ustawa, która miała dostosowywać tą dyrektywę, bo co do zasady dyrektywy wymagają implementacji do danego porządku prawnego, nie została uchwalona. Jak informują strony rządowe, prace nad ustawą trwają, a ma ona znaleźć się w Sejmie dopiero w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co w tej sytuacji? Ponieważ te przepisy mają być wdrażane nie tylko w sektorze przedsiębiorstw prywatnych, ale również państwowych, w urzędach, a nie wszystkie przepisy dyrektywy tej akurat konkretnie wymagają dostosowania. Tutaj powinniśmy się powołać na, e, zgodnie z prawem Unii Europejskiej, na wyrok Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, który wskazuje, że obywatele mają prawo powoływać się bezpośrednio na niewdrożoną dyrektywę, jeżeli ona została niewdrożona w terminie tam przewidzianym. Więc w mojej ocenie, jak i w ocenie środowisk prawniczych, podmioty, które byłyby zobowiązane do stosowania tej dyrektywy, czyli posiadania określonych regulaminów, procedur od siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, winny takie przepisy naszykować i mieć je w gotowości, czy one powinny w powołaniu na przedmiotową dyrektywę funkcjonować. W momencie, kiedy zostanie uchwalona ustawa, która będzie ją implementowała w całości, wszystkie przepisy doprecyzowywała tam, gdzie jest to konieczne, wówczas będzie trzeba podjąć kolejny raz pracę nad wdrożonymi regulaminami, po prostu je dostosować. Natomiast ponieważ obywatel ma prawo powoływać się na tą dyrektywę, więc może zdarzyć się tak, że pierwsze informacje o różnego rodzaju naruszeniach będą wpływać do pracodawców, muszą oni być naszykowani i posiadać odpowiednie procedury do ich przyjmowania i, tak jak mówi dyrektywa, do ochrony osób zgłaszających naruszenia. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do komentowania poniżej. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania mojego kanału i dawania łapek w górę. Do zobaczenia wkrótce on line.